Cześć, nazywam się Dorota Janur, mam 49 lat. Jestem dietetykiem i trenerem personalnym. Moją pasją jest taniec, którym zajmuję się zawodowo od ponad 30 lat. Kiedy skończyłam 40 lat, pomyślałam sobie, że pozostała mi tylko i wyłącznie praca zawodowa oraz oczekiwanie na wnuki. Bardzo się jednak myliłam. Wiele w ostatnim czasie przydarzyło się w moim życiu, wiele się też zmieniło. Wydarzyły się rzeczy zarówno i te dobre, i te złe, które tak naprawdę miały ogromny wpływ na to, gdzie teraz jestem i co teraz robię. Moje doświadczenia życiowe spowodowały, że chciałam się z Wami z tym podzielić i właśnie dlatego powstał ten kanał. Chciałabym na łamach tego kanału pokazać Wam, że bez względu na to, co się w naszym życiu przydarzy, zawsze na drugi dzień może zaświecić słońce. Nie zawsze tak wyglądałam, jak wyglądam dzisiaj. Nie zawsze tak pozytywnie myślałam, jak myślę dzisiaj. I dlatego właśnie chciałam Wam udowodnić, że w każdym wieku, bez względu na status majątkowy, na status społeczny, możecie żyć szczęśliwie i robić to, co lubicie. Na co dzień zajmuję się dietetyką, zdrowym odżywianiem, sportem oraz tańcem. To właśnie te rzeczy sprawiły, że jestem tu, teraz z Wami. Mam nadzieję, że kanał ten dla wielu z Was stanie się pewnego rodzaju motywacją do tego, żeby zmienić coś w swoim życiu i żeby zawalczyć o swoje zdrowie, o swój wygląd, o swoje szczęście. Mam nadzieję, że nie tylko będziemy spotykać się tak na poważnie jak w tej chwili i obiecuję Wam, że nieraz będzie bardzo wesoło i bardzo ciekawie. Serdecznie zapraszam Was do odwiedzenia mojego Facebooka oraz Instagrama. Wszelkie linki oraz informacje znajdziecie pod spodem tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Dzwoneczek pod spodem. Będzie się działo, obiecuję.